Bajki z kruczkiem.
Cała prawda o świętym Mikołaju. Odcinek pierwszy. Cześć, nazywam się Kruk Wojtek. Jestem leśnym prawnikiem. Jeśli nie wiesz, czym zajmuje się prawnik, chętnie ci o tym opowiem. Ale może innym razem. Myślę, że bardziej interesuje cię to, jaka jest prawda o świętym Mikołaju. No przecież taki jest tytuł tego filmu. Sam, jak byłem jeszcze mały, zadawałem sobie to pytanie. To i wiele innych pytań. Dlaczego święty Mikołaj szóstego grudnia przychodzi tylko do dzieci? Kto daje prezenty w Wigilię? Jedni mówią, że Mikołaj, inni, że gwiazdka lub dzieciątko. Niektórzy mówią, że przychodzi gwiazdor albo dziadek Mróz. A jeśli święty Mikołaj istnieje, to jak wygląda? Ma brodę i wąsy? Nosi czapkę z pomponem? Czy mitrę, jak przystało na biskupa? A może idzie z duchem czasu i ubiera kask? W końcu sanie tak szybko mkną. Trzeba dbać o bezpieczeństwo w pracy. Jak to możliwe, że w jedną noc Mikołaj potrafi dostarczyć te wszystkie prezenty? Hm, chyba zawstydza kurierów. Działa sam? A może ma pomocników? Kto mu pomaga? Elfy? Krasnoludki? A może dobre duszki? Skąd ma pieniądze na te wszystkie prezenty? No dobra, o to nie pytałem. Ale panie z Urzędu Skarbowego się zastanawiają. A jak ty myślisz, jaka jest prawda o świętym Mikołaju? Chcesz wiedzieć? Zapraszam cię do bajki.
Ej, ale chcemy poznać prawdę, a nie bajkę.
Tylko ktoś, kto ma serce dziecka, potrafi w bajce znaleźć ziarenka prawdy, takie jak radość, dobroć czy miłość. Nie ma nic prawdziwszego w życiu. Ziarenka te kiełkują, rosną w nas i zostają na zawsze. Jeśli masz serce dziecka, to i w tej bajce znajdziesz ziarenka prawdy, a wśród nich odpowiedzi na nasze pytania. Nie wiem jak ty, ale ja jestem bardzo ciekawy. Zasubskrybuj ten kanał, a nie przegapisz kolejnej części, gdzie poznamy wiewiórkę Karolinę i jej przyjaciela wilka Dawida.